Szczęść Boże, z tej strony ksiądz Jacek Arus. Bardzo serdecznie chciałem Wam pozdrowić z Kazembe. Ostatniej niedzieli na terenach Waszej parafii odbyła się zbiórka na nasze oratorium. Bardzo serdecznie chcieliśmy Wam podziękować za wsparcie nas tak dużą kwotą. Wiadomo, że praca z dziećmi nie wiąże się tylko z ofiarami, ze środkami, ale jest to tutaj dla nas duża troska. Bardzo serdecznie także dziękujemy Wam za Wasze modlitwy, za ofiary duchowe, za pamięć o nas, za dobre słowo. Otrzymaliśmy pozdrowienia też od Was, więc bardzo serdecznie dziękujemy. Teraz naszy, w ramach naszych podziękowań chcemy Wam trochę pokazać, co się u nas dzieje, więc zrobimy taki szybki, krótki tour po naszym oratorium. Dzisiaj jest piątek, więc jest takie nasze oratorium bardziej sportowe, ale są też dzieci, które rysują. I może nie jest dzisiaj ich za dużo, bo są wybory i pikniki prezydenckie, ale trochę można zobaczyć dzięki temu krótkiemu filmikowi za chwilę, co się u nas dzieje. Więc tutaj są nasze drzwi na świat oratorium. I tutaj widzimy, jak nasze dzieci, tu ktoś rysuje, tu nas ktoś pozdrawia, tutaj też ktoś rysuje. Tam są chłopcy, którzy grają w piłkę. Oh man, very serious. Trawy wypalone, bo już jest pora sucha. Tu jest nasza scena. Tutaj chłopcy właśnie zakończyli mecz. Grali się, rozciągają, więc kończą. I tutaj nas pozdrawiają dzieci.